Odzyskiwanie
Kropek było 5, a więc szukamy zbioru pięcioelementowego.
And
Pięcioelementowy zbiór przedmiotów, które ziemianin używał, żeby zmienić swój wygląd.
Oj, martwię się o ciebie, Sigmo. To był zbiór siedmioelementowy.
Mój kalkulator źle działa.
No cóż, każdemu może się zdarzyć. Za to pięcioelementowy był zbiór przedmiotów, które ziemianin wkładał tylko na głowę.
Które jest
Rejestruj się. Wykonaliśmy 4 z 5 do wieczornego zadania.
Oto park sześć poszukiwanych przez nas zbiorów.
W czasie naszej ostatniej wyprawy.
Ale jak nas tu nie było, ktoś wykonał działania na zbiorach.
O, rzeczywiście wyodrębniono tutaj wiele różnych zbiorów. O, na przykład tutaj mamy zbiór trzyelementowy.
A tam zero.
A ten zbiór ma dwa elementy. To dla nas złożone są te zbiory. To zrobił ziemianin. Ja go namówiłem.
Wątpię, żebyś miał odwagę choć to iść do niego.
Przysięgam na mnożenie, dzielenie, że on wykonał moje polecenie.
Ja myślę, że należy do zbioru prawdomównych Planeta.
O, nie wierzysz mi? O, na przykład ten zbiór wykonał specjalnie dla mnie. O, ten elementowy zbiór ziemskich przedmiotów ma na sobie podplanetyczne. Tak? O!
O, rzeczywiście, ten ziemianin chyba ułożył ten zbiór specjalnie dla siebie. Słyszysz mnie? O.
Co za błogać!
Cztery, prawo, lewy. O! Co to było?
Nie wiem, to jeszcze jeden z tych ziemskich niebezpiecznych przedmiotów, ale tego wydający straszny hałas.
Dobrze, że cię od niego wyrwałem. No, tu jest bezpiecznie. A przynajmniej już nic tam nie hałasuje.
Ten wiszący hałaśnik jeden bardzo dla nas niebezpieczny przedmiot.
A wygląda tak cicho i bezpiecznie, jak to nikomu nie można ufać.
W ten sposób ilość elementów zbioru przedmiotów dla nas niebezpiecznych powiększyła się o dwa elementy, o przedmioty wydające sygnały
Label.
Sigmo, Sigmo, tu jest jeszcze jeden mas planetarny.
dźwiękowe. Gamma czy delta.
Zaraz sprawdzę.
Co ty opowiadasz? Skąd ty się tu wziął?
To jest Pi. Zaraz, ale to jest to ja.
Ja sprawdzę. Ty? To ty!
Tu, ale tam.
Tak. Tu. A tam Sigma. Wszystko się zgadza.
Ale przecież ty jesteś Sigma.
Tak. O! To jakaś sztuka. Przecież do tej pory zbiór mas planetan Sigma na Ziemi był zbiorem dwuelementowym, a teraz czteroelementowym.
O, Sigmo, ci ziemianie w ten sposób podwajają liczbę elementów w zbiorze.
I prędko to zbadaj i tam.
Tak, masz rację, trzeba to koniecznie zbadać. Idź tam.
Ale ja?
Sigmo, co ty tam robisz tak długo?
Ty jest tam u ciebie drugi Sigma.
Nie, tu jest tylko drugi pi, ale okropnie się trzęsie.
A u mnie nie ma drugiego Sigmy, który by się schował.
Któż wie? I ten przedmiot nie podwaja ilości elementów zbioru, ale po prostu rejestruje obraz zbioru, który przypadkiem jeszcze znajdzie przed nim.
Ten detal.
Sigmo, ale ziemianin używał też takiego przedmiotu do zmiany swojego wyglądu. Ja tam wolę już twojego wyglądu nie zmieniać.
Ja też wolę nie ryzykować.
Uciekajmy! Te sztuczki ziemian bardzo mnie niepokoją.